Galaretka żurawinowa wciąż trzymała kształt puszki. Nikt nie zadał sobie trudu, by ją wygładzić. Miska z tłuczonymi ziemniakami w pudełku stygła na skraju stołu, a grudki przylegały do brzegu, jakby już zdecydowały się stwardnieć. Kropka, nie grała żadna muzyka. Grzejnik klikał i świszczał co kilka minut, jakby nawet on nie był pewien, czy powinien dalej działać. Zdjąłem płaszcz i powiesiłem go na haczyku przy drzwiach, tym samym, który był przekrzywiony odkąd skończyłem szesnaście lat. Nikt nigdy go nie naprawił. Podobnie jak ugięcia w drzwiach szafki lub przechylenia w oprawie oświetleniowej w salonie. Wszystko w domu przechylało się tylko trochę. Jakby było zmęczone utrzymywaniem się w pionie. Mama nalewała wodę do trzech niedopasowanych szklanek. Nie podniosła wzroku, kiedy wszedłem. Po prostu popchnęła jedną szklankę w stronę pustego talerza i poszła dalej. Jej sweter był świątecznie czerwony i zbyt jaskrawy, ale jej twarz do niego nie pasowała. Uśmiech, którym mnie obdarzyła, był uprzejmy i cienki, jak u kasjerki pod koniec długiej zmiany. Tata już siedział i powoli obracał w dłoni kieliszek z winem. Wino nie było dobre. Nigdy nie było. Tanie i ciepłe. Nie pił go dla smaku. Popijał, bo miał czym zająć ręce. Jordan siedział naprzeciwko niego pochylony nad telefonem. Podniósł wzrok, kiedy weszłam, a potem spojrzał w dół, jakby tego nie zrobił. Zajęłam swoje zwykłe miejsce, to obok drzwi do spiżarni. Skrzypnęły, gdy je otworzyłam. Nikt nic nie powiedział. Nikt się nie modlił. Tak naprawdę nigdy tego nie robiliśmy. Po prostu napełnialiśmy talerze i zachowywaliśmy myśli dla siebie. Sięgnąłem po szynkę. Była sucha. Ale i tak się poczęstowałam. W połowie pierwszego kęsa tata odchrząknął. Potem powiedział. Jesteś ciężarem, Maryse. Czas, żebyś się wyprowadziła. Nie podniósł głosu. Nawet nie spojrzał bezpośrednio na mnie. Powiedział to tak, jakby czytał listę zakupów. Jakby miał to na języku już od jakiegoś czasu. A dziś wino dało mu na to pozwolenie. Nie poruszyłem się. Inni też nie. Jordan zamarł z widelcem w powietrzu. Mama odetchnęła, prawie się roześmiała, ale nie do końca. Potem powiedziała, och, Geralt, kropka, ale słowa nigdzie nie popłynęły. Po prostu się rozpłynęły. Grzejnik kliknął ponownie. Moje ziemniaki były już zimne. Spojrzałem na nie i nie po raz pierwszy zastanowiłem się, jak długo nakrywałem do stołu dla ludzi, którzy nie planowali mnie nakarmić. Nie odpowiedziałam i to nie od razu. Podniosłam nóż i posmarowałam bułkę odrobiną masła. I tak się rozpadła. Zawsze smakowała jak przypalona w zamrażarce, bez względu na to, jak długo się ją podgrzewało. Mama poprawiła serwetkę. Jordan wyglądał, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie mógł znaleźć tego w sobie. Nie dałem im czasu. Nie jestem tu, bo nie stać mnie na czynsz, powiedziałam. Pokrywałem opłaty za media, rachunki za zakupy spożywcze i tę butelkę.
Którą pijesz. Oczy taty pozostały na talerzu. Szklanka znów krążyła w jego dłoni. Powiedział, nieważne, to wciąż mój dom. Ta część była prawdą. Jego nazwisko widniało na akcie notarialnym. Ale dach był przez długi czas wstrzymywany przez inne rzeczy. Awaryjne wypłaty, odbijające się spłaty pożyczek, które po cichu pokrywałem, karta kredytowa Konni, którą spłaciłem w sierpniu. Nie podziękowała. Powiedziała tylko, jesteś dobrą córką. Jakby to było wzajemne. W nocy, gdy zepsuł się podgrzewacz wody, pracowałem na weekendową zmianę, by go wymienić. Kiedy jej samochód zepsuł się w lutym, poszłam do apteki w śniegu, by odebrać leki na serce taty. Gdy Jordana nie było stać na czesne, pominęłam własną wizytę na terapii i bez słowa przelałam mu resztę pieniędzy. Żaden z tych momentów nie był dramatyczny, po prostu cicha zamiana mojego czasu, moich pieniędzy, moich potrzeb. Nikt nie prosił o dowody, nikt też o nich nie pamiętał. Rozejrzałam się po stole. Ani jedno zdjęcie w ramce na ścianie nie przedstawiało mnie po ukończeniu liceum. Były tam dziecięce zdjęcia Jordana, portret ślubny z odnowienia przysięgi, nawet ujęcie taty ściskającego dłoń prezesowi H O A na jakimś sąsiedzkim grillu, ale w czasie rzeczywistym zostałem wymazany. Przez lata delikatnie usuwany. Żadnych kłótni, tylko zmiany. Kiedyś śledziłem, sześć lat, siedem miesięcy i cztery dni, upewniając się, że światło pozostaje włączone i nikt nie zauważył, że moc pochodzi ode mnie. Kupiłem te żarówki, wymieniłem je. Ale dziś w pokoju i tak było ciemno. Mama w końcu na mnie spojrzała, ale nie było to przepraszające spojrzenie. Bardziej jak ulga. Jakby w końcu podjęła trudną decyzję. Masz dobrą pracę, powiedziała. Wylądujesz na nogach. To była najbliższa mi życzliwość. Wstałam powoli i pewnie, złożyłam serwetkę w kwadrat i położyłam ją obok talerza. Tata odchylił się na krześle, jakby czekał na ten moment. Może czekał. Może to zdanie siedziało mu w gardle od lat. Czekając, aż zrobię wystarczająco dużo, by moja nieobecność stała się prezentem. Nie trzasnęłam drzwiami, gdy wychodziłam. Nie pakowałam się w pośpiechu czy złości. Poruszałam się tak, jak unosi się mgła, cicho, niezauważona, zniknęła, zanim ktokolwiek zdążył się upewnić, że tam była. Wróciłam do mieszkania, o którym nigdy im nie powiedziałam. Mała kawalerka nad starą piekarnią, gdzie korytarz zawsze pachniał cynamonem i przypalonym cukrem. Wynająłem je kilka miesięcy temu, początkowo jako miejsce do drzemki między długimi zmianami, ale powoli stawało się moje w sposób, w jaki dom rodzinny nigdy nie był. Lampa przy oknie zapaliła się z cichym szumem. Ciepła, bursztynowa poświata rozlała się po drewnianej podłodze. Nie zdawałem sobie sprawy, jak inne jest prawdziwe światło, gdy nie jest pożyczone lub zawdzięczane. Na ścianach nie było żadnych zdjęć. Tylko małe płótno, które namalowałam w deszczową niedzielę, abstrakcyjne wajry w kremowym i zielonym mchu. Nie było piękne.
Nie do końca. Ale było moje. Zdjęłam buty i położyłam telefon na blacie. Jedyną mrugającą wiadomością była ta od Harper, z serduszkiem i słowami: jesteś dobra. Nigdy nie potrzebowała więcej. Była przy mnie w nocy, kiedy zepsuł mi się samochód, w dniu, w którym na ostry dyżur zadzwonili z informacją o arytmii taty. Wiedziała, ile zmian objęłam, ile dałam z siebie. Wiedziała też, kiedy nie zadawać pytań. Usiadłem na podłodze, plecami do ściany, z wyciągniętą nogą. Włączył się grzejnik, niski, stały, niezawodny. Po raz pierwszy nie musiałem przygotowywać się na telefon o przepalonym bezpieczniku lub nieodebranym rachunku. Cisza nie była pusta. Czułem, że na nią zasłużyłem. Pomyślałem o liście, którą kiedyś prowadziłem w aplikacji do notatek. Każdy wydatek, który pokryłem tylko ten jeden raz, każda pożyczka, którą spłaciłem bez odsetek, każda obietnica złożona w formie następnym razem cię mamy. Usunąłem ją bez patrzenia. Nie budowałem już sprawy. Nie czekałem, aż ktoś powie, że nie wiedzieliśmy, że wiedzieli, albo postanowili tego nie robić. Następnego ranka zadzwoniłem do zakładu energetycznego, wodociągów, dostawcy internetu. Po kolei usuwałem swoje nazwisko skąd, podawałem im nowy numer do kontaktu z tatą. Żaden z nich się nie kłócił, po prostu zaktualizowali dane. To nie była zemsta, to była jasność. Nie wysłałem S M S a, żeby ich powiadomić. Zauważyliby, kiedy ekran zgasł, kiedy grzejnik przestał działać, kiedy kran wyschnął. I może tylko na sekundę zatrzymaliby się na tyle długo, by zastanowić się, kto utrzymywał linię przez cały ten czas. Ale prawdopodobnie nie. Nigdy nie po to to robiłem. Trzeciego ranka zacząłem otwierać zasłony, zanim słońce w pełni wzeszło. Podobał mi się sposób, w jaki światło wpadało powoli i złoto, prześlizgując się przez koronki i miękkie nici. Mieszkanie nie wychodziło na wiele, tylko na ceglaną ścianę z upartą winoroślą pnącą się po jej boku. Ale było moje. Znów zaczęłam parzyć kawę. Prawdziwą kawę. A nie tę rozpuszczalną, którą popijałam między sprawami. Zapach zawinął się w zakamarki pokoju i pozostał tam tak, jak powinien. Kupiłam nawet śmietankę w szklanej butelce, taką, która delikatnie brzęczy o drzwi lodówki, gdy po nią sięgasz. Cisza nie była samotna. Oddychał. Czasami budziłem się i zapominałem sprawdzić telefon. Nie było nieodebranych połączeń. Żadnych długich wiadomości głosowych od mamy zaczynających się od nie panikuj, ale też żadnych powiadomień z banku o przekroczeniu salda. Żadnych na wpół szczerych es em esów, tylko sprawdzam, które tak naprawdę oznaczały, że znowu czegoś potrzebujemy. Znalazłem małe rzeczy do naprawienia. Zacinająca się szuflada, skrzypiący zawias. Rodzaj pracy, która nie miała wagi emocjonalnej, żadnego ukrytego żądania. To było dziwne, jak uzdrowienie wkradło się, nie jak fajerwerki.
Ale jak ciepła woda płynąca po tygodniach rdzy. Harper przyszła w czwartkowy wieczór. Przyniosła zupę w słoiku i używaną książkę z pękniętym grzbietem. Wciąż oddychasz? Zapytała, stojąc w drzwiach. Przytaknąłem. Nie wtrącała się. Po prostu zdjęła buty i usadowiła się tak, jakby zawsze miała tam swoje miejsce. Nie rozmawialiśmy zbyt wiele. Nie musieliśmy. Zapaliła świecę bez pytania. Zapach był delikatny, lawendowy i cedrowy. Mieszał się z kawą, zupą i ciszą. Później, po jej wyjściu, długo stałem przy oknie. Ceglaną ścianę na zewnątrz oświetlała pojedyncza latarnia uliczna i choć raz nie czułem się, jakbym czekał, aż coś się zmieni. Mieszkanie nie błyszczało, ale świeciło w sposób, w jaki dom nigdy nie świecił. Nie z powodu dekoracji czy hałasu, ale z powodu prostego faktu, że nic tu nie było pożyczone, wybłagane czy wyważone na poczuciu winy. Tylko moje. Wreszcie kropka zaczęło się od poczty. Na mój służbowy adres przyszedł list, przekazany ze starego. Odręcznie napisany. Koperta tania. Miękka na brzegach. Bez nazwiska, ale znałem pismo. Mama nigdy nie nazywała rzeczy po imieniu. Spytała, czy nadal mam dostęp do rachunków za usługi komunalne. Powiedziała, że mają chwilowe opóźnienia w płatnościach, zrzucając winę na nowy system online. Nie odpowiedziałam. Tydzień później Jordan napisał S M S A, trzy słowa. Wi-Fi zostało wyłączone. Nie, cześć, żadnego pytania. Po prostu stwierdzenie, że wciąż jestem pod telefonem. Zostawiłem czerwone kropka. Potem przyszła wiadomość od Harper. Twój tata był w sklepie z narzędziami. Wyglądał szorstko. Nie pytałem, skąd wiedziała, że to on. Po prostu wiedziała. Miasto nie było duże, a twarz Geralde była trudna do zmylenia, zawsze odczytana ze słońca lub frustracji. Prawdopodobnie jedno i drugie. Harper powiedziała, że kłócił się o zawiadomienie o odcięciu prądu. Próbował zapłacić gotówką za coś. C E O wymagało rachunku. Wyszedł z pustymi rękami. Wyobraziłem sobie dom o zmierzchu. Żadnego światła na werandzie. Brak blasku w korytarzu. Mamę zapalającą świecę nie dla nastroju, ale dlatego, że znowu zadziałał wyłącznik i nikt nie mógł tego rozgryźć. Brak ciepłej wody. Brak ładowarki do telefonu Jordana. Żadnej lodówki szumiącej w tle. Tylko cisza i zepsute mleko. Pewnej nocy przechodziłem przez ulicę. Tylko raz. W salonie było ciemno, ale widziałem migotanie, jakby ktoś próbował naładować telefon z akumulatora samochodowego. Nie zatrzymałem się. Po prostu jechałem, aż ich dom zniknął z pola widzenia. Mniejszy niż pamiętałem, trochę bardziej obwisły. Poczta głosowa przyszła następnego ranka.
Głos taty był niski, niegniewny, ale też niespokojny. Musimy porozmawiać. Sprawy wymknęły się spod kontroli. Może przesadziliśmy. Kropka, może ty też. Nigdy nie wypowiedział tych słów, nigdy tego nie zrobi, ale nie musiał. Wiedziałam, ile kosztowało mnie powstrzymanie wszystkiego przed rozpadem. A teraz oni też wiedzieli. Kropka, kolejna wiadomość, tym razem od mamy. Twój ojciec był pod dużym stresem. Wiesz, jaki jest, ale nadal jesteś częścią tej rodziny. W porządku. Nie jesteśmy idealni, ale nie tak miało być. Powinno być. Kropka, jakbym złamała zasadę, odsuwając się, ale nie krzyczałam. Nie spaliłem mostów. Po prostu puściłem przewody i pękły pod własnym ciężarem. Kropka, w pracy podsłuchałem, jak jeden ze stażystów rozmawiał o sąsiedzkiej grupie na Facebooku. Najwyraźniej ktoś na przedmieściach pytał, czy ktoś ma dodatkowe grzejniki. Rodzina z Pine Ridge ma trochę trudności, powiedział. Coś o ich córce, która ich odcięła. Nic nie powiedziałem. Po prostu szedłem dalej. Do piątku wysłali kartkę. W środku nie było żadnej wiadomości. Tylko zdjęcie całej trójki na jakimś kościelnym przyjęciu. Wszyscy uśmiechają się zbyt szeroko. Ramka w kształcie rodziny z brakującą jedną krawędzią. Nie poprosili mnie o powrót. Nie bezpośrednio. Kropka, ale pod każdą ciszą kryła się nadzieja, że mogę. Że ktoś jeszcze pojawi się z rozwiązaniem. Z hasłami. Z pieniędzmi. Ze światłem. Kropka, tydzień przed Wielkanocą do mojego mieszkania dotarła kartka. Pastelowa koperta. Złote pismo. Taka, jaką kupuje się w blaszanym opakowaniu i trzyma w szufladzie na wypadek, gdyby zapomniało się o czyichś urodzinach. Bez adresu zwrotnego, ale wiedziałam, skąd pochodzi. Kropka, tym razem pismo w środku nie należało do mamy. Należał do Jordana. Mam nadzieję, że wpadniesz. Zostawimy dla ciebie talerz. Szynka, jajka na twardo, ciasto, które lubisz. Bez presji. Tylko rodzina. Tylko rodzina. Kropka, jakby to zdanie nie było już do niczego potrzebne. Nie wspomniał o ostatniej kolacji. Kropka, zdanie taty spadło jak kamień. Nie zapytał, co u mnie, ani czego potrzebuję. Tylko szynka i ciasto. Nie odpowiedziałam. Kropka, trzy dni później zadzwoniła Harper. Brzmiała na niezdecydowaną. Przyszedł do mojego budynku. Jordan powiedział, że jest w okolicy. Siedziałam cicho. Zapytał, czy z tobą porozmawiam. Powiedział, że sprawy są skomplikowane i że jesteś zbyt dumna. Ta część była trudniejsza niż się spodziewałem. Jordan to ten, któremu pomogłem przejść przez ataki paniki w liceum. Temu, z którym siedziałem przez zerwane związki i nieudane zajęcia. Teraz postrzegał ciszę jako dumę. Moje granice jako ego. Powiedział, że pozwalasz, by wszystko się rozpadło tylko po to, by udowodnić swoją rację. Dodał Harper.
Zaśmiałam się, ale to nie brzmiało jak ja. Pozwalając rzeczom się rozpadać, trzymałem je razem dłużej niż którekolwiek z nich wiedziało. Za pomocą przedłużania pożyczek taśmą klejącą i matematyki bez snu. Nie pozwoliłam niczemu upaść. Po prostu przestałem krwawić, żeby to podtrzymać. Następnego dnia dostałem kartę kontrolną. Tym razem bez żadnego pisma. W środku było tylko zdjęcie mamy Jordana i taty pozujących przy wielkanocnym stole. Na środku stał pusty talerz. Przez chwilę zastanawiałem się, do kogo miał trafić ten pusty talerz. Czy była to przynęta, poczucie winy, czy wiadomość w przebraniu, nie odpowiedziałem. Tego wieczoru zrobiłam gulasz z soczewicy, przeczytałam pół powieści za jednym posiedzeniem i zapaliłam świecę przy oknie. Światło zamigotało raz, a potem ustało. Nie było potrzeby się tłumaczyć. Czasami cisza jest odpowiedzią. Ostatnią wiadomością od nich był S M S grupowy. Wysłany do mnie, Harper i dwóch dalekich kuzynów, których ledwo znałem. Żadnych pozdrowień. Tylko zdjęcie taty w szpitalnym łóżku, podłączonego do monitora pracy serca. Z podpisem, proszę. Módlcie się za niego. Ta rodzina trzyma się razem. Wpatrywałem się w ekran przez długi czas. Nie dlatego, że mnie to nie obchodziło. Ale dlatego, że to zdanie wisiało tam jak lina, która kiedyś trzymała mnie jako zakładnika. Ta rodzina trzyma się razem. Dopóki nie przestanie. Dopóki ktoś nie zdecyduje, że jesteś niewygodny. Nie odpowiedziałam. Nie zapytałam, co się stało ani jak poważne to było. Grałam już pielęgniarkę. Siedziałam w poczekalniach. Podpisywałam formularze ubezpieczeniowe. Wyświadczałam przysługi. Tym razem składałem pranie. Tej nocy Harper znów zadzwoniła. Na pewno wszystko w porządku? Zapytała. Możesz czuć różne rzeczy. Czuję. Powiedziałem. Po prostu nie jestem im już nic winien. W moim głosie nie było goryczy. Żadnego triumfu. Tylko powietrze. Przerwała. Myślisz, że kiedykolwiek to zrozumieją? Pomyślałem o pustym talerzu, który postawili dla mnie w Wielkanoc. Jak starannie został ułożony. Wyśrodkowany. Sfotografowany. Może wierzyli, że to wystarczy. Ale przypomniałem sobie lata, kiedy siedziałem przy tym stole i tak naprawdę mnie tam nie było. Sposób, w jaki pozwolili mi zniknąć, aż cisza stała się jedyną wersją mnie, którą rozpoznali. Powiedziałem cicho. Byłam częścią tej rodziny.
Kiedy zniknęłam, żyło im się łatwiej. I to był koniec. Żadne drzwi nie trzasnęły. Żaden list nie wrócił. Tylko to zdanie wiszące w powietrzu jak nić światła. Zbyt miękkie, by je chwycić. Zbyt mocna, by ją rozerwać. Minęły trzy miesiące. Potem cztery. Nadeszło lato. Piekarnia na dole otworzyła swoje patio, a zapach kawy i palonego cukru powrócił na korytarz. Wyhodowałem bazylię na parapecie. Dwa razy zwiędła, a potem się przyjęła. Pewnego popołudnia poszedłem na pocztę i wysłałem małą wyściełaną kopertę. Bez adresu zwrotnego. Bez notatki. W środku zapasowy klucz do domu. Ostatnim, jaki jeszcze miałem. Wsunąłem go między dwie strony starej księgi przychodów i rozchodów. Jedna z moim imieniem i nazwiskiem wypisanym na dole niebieskim atramentem, zakreślonym trzy razy, jakby coś znaczyło. Kilka dni później znów przechodziłem obok ich ulicy. Niecelowo. Po prostu z przyzwyczajenia. Światło na ganku migotało. Może nowa żarówka. Zła moc. Zbyt ostra. Taka, która brzęczy słabo i szybko się przepala. Nikogo nie było na zewnątrz, ale na drzwiach, tuż nad gałką, przyklejone było coś małego. Moje imię. Wydrukowane drukowanymi literami. Na etykiecie, którą trzymałem w kuchennej szufladzie do wysyłania paczek. Nie zatrzymałem się, by przeczytać resztę. Nie zapukałem. Nie zdjąłem jej. Po prostu odwróciłem się i poszedłem z powrotem przez późny letni upał. Z powrotem w kierunku cichego szumu mojego mieszkania, stałej lampy w rogu. Liści bazylii łapiących złote światło na parapecie. Za mną dom stał nieruchomo. Światła włączone. Nikogo nie było. Jeśli kiedykolwiek zniknąłeś we własnym domu, nie musisz się tłumaczyć. Wystarczy zostawić pojedynczą kropkę.